Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Witam serdecznie, widzowie. Witam w grze Zombie Army Trilogy. E, Moi drodzy, ponieważ y, y, za kilka dni, a dokładnie jutro będę nagrywał y, y, Take Two, to będziemy mieli, y, to postanowiłem, że pierwsze zrobię przez y, niedzielę i poniedziałek Zombie Army Trilogy.
The second piece of the Sagarmatha relic is located at the very epicenter of this nightmare, the Führer Bunker.
No i co mogę wam powiedzieć? No, mm, dzisiejszy odcinek jakby jest dalszym gonieniem Gamerki Mroku. Wiem, że dzisiaj yy,
Hidden beneath the domed splendor of the Berlin Planetarium, the
że dzisiaj Lilijka już yy, też zaczęła w to grać. Yy, no i Gamerka Mroku również kontynuuje swoje działania dalsze. Więc no. Oczywiście jak zawsze muszę uważać na swojego pada, bo dalej jest zepsuty. Rozumiecie. No i to jakby powoduje, że granie w to jest... Dzień dobry. Dobranoc. Powiem wam, że to naprawdę ta gra powoduje, że nie możecie zaufać niczemu i nikomu. O właśnie, dlatego. Wygląda, wiecie, to wygląda po trochu tak, jakby wszystko absolutnie chciało was zgładzić. Żegnam państwa. Wiecie co? Trochę was za dużo bym powiedział. O! Czy ja nie umiem już miotać granatami, naprawdę? Czy ja po prostu tak fatalnie miotam akurat tym konkretnym granatem. Żegnam.
Wow, strzeliłem na ślepo. I dam to jeszcze obydwa w głowę. On nic z tych rzeczy, koleś. Jeszcze mi bateria pada powoli. Do widzenia panu. W sensie jemu, nie wam, widzowie. Dobra. Jakby, wiecie, zombiaki. To mu się A I chyba wyłączyło. Jezu, kolejne szkieletory. Okej. Trzeba jakby... Okej, bo mogę zaraz zdechnąć jak ciota. Au. Jezu, jakiego on boosta nagle dostał. Rozbił na mnie butelkę. No widzieliście taką, taką hecę? Chłop rozwalił na mnie butelkę. Co za bezczelność. Dobra. Szkieletory mamy z głowy. Bania. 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 Wow! Dobranoc. Dobranoc. Ja zwariuję, widzowie, z tym wszystkim. Wyjazd, wyjazd, wyjazd. Kurde, cholerne zombie.
A najgorsze, widzowie, jest to, że ich ataki są cały czas takie tak samo upierdliwe. Nie mam już... Dobra, koniec tego dobrego. Uff. Powiem, bo to było super sympatyczne doświadczenie. Hmm. Coś czuję, że to mogą być te... Ci przeklęci snajperzy zombie. Tak, ni cholery nie ufam tym zombiakom, że one już się se dały siana, nie? O, to na pewno coś się stanie. Na bank. Oficer. Oczywiście, że kurna musiał być walnięty oficerzyna. I jeszcze on.
Żegnam pana. Przestanie cię już boleć głowa, oficerku. O, nic z tych rzeczy, koleś. Chyba w większości je powstrzymałem. Napłynięcie ich w większej ilości. Czyżbym uniknął dużego rozlewu krwi? Niemożliwe. A może? Wiecie, to jest coś takiego, że oni... Oni by się w dużej, większej ilości pokazali. Ale wiecie, po prostu zatłukłem tych oficerów zombie, zanim... Yy, zanim to wszystko się rozpętało, nie? Może kto wie? Może zostali oni zatrzymani w końcu. Wiedziałem! Nie znoszę snajperów. Jeszcze jeden tam skacze. Widziałem. Ładny Gewehr czterdzieści trzy, chłopie. Gdyby nie strzelił, to bym go nawet nie zauważył.
Ostatnie czego wiecie, ostatnie czego mi trzeba to tak naprawdę walnięty zombie oficer albo idiotyczny yy, chłop ze snajperką, nie? Więc nawet fajnie się złożyło. Bo sam się wydał, sam się sprzedał, sam się załatwił, nie? Mhm. Nie wiem, czy tylko ja mam tak, widzowie, że co chwila sobie potrafię, wiecie, przeładować amunicję. Czy nie tylko ja? Dobra. Oczywiście, że was słyszę. Dobra. Czy to już wszyscy z panów? Czy jeszcze ktoś chce się pobawić? Jakby, dobra, szanujmy się. Nie wierzę w to, że oni sobie już odpuścili, nie? Ale wierzę w to, że oni mogli na teraz sobie odpuścić. Choć marzyć każdy może, nie? Wiecie, dla mnie plusem jest to, że mogłem to obejrzeć u Gamerki Mroku, dzięki czemu można założyć, że będę wiedział, co się dzieje, nie? Na przykład wiem, że zanim my dojdziemy tu i ówdzie, to będziemy mieli starcie z danymi jednostkami, nie? Walczącymi, ale to jest jakby dygresja, nie? Wiem, że tutaj będzie jeszcze jeden snajper, ale wiecie, ja tak skakałem po tym odcinku, tak, żeby nie zauważyć sobie tego. W sensie nie skakałem, że go nie oglądałem, tylko skakałem, że go oglądałem co jakiś czas. Rozumiecie, o co chodzi. I on powinien być gdzieś tutaj.
Ej. Domyślam się, widzowie, że też to słyszycie. O. I się zaczyna. Wiecie, co to oznacza, że oni płoną? Że to są demony. Niestety. Dobra. Aż mi z ręki karabin wypadł. Co nie? No coś może w tym być. Stary Resi nie umie celować i mu z ręki karabin wypada. I oczywiście mamy już demony. Poza tym... Ja pierdzielę, ale dużo ich uderzyłem. Ups. Aha. Wiedziałem. Wiedziałem, że go spotkam. No i co teraz, widzowie? Musimy uważać. Bo kolega jest jeden narwany, drugi kuźwa narwany, ten też jest narwany. I każdy tak naprawdę chce dostać wpiernicz o tej samej godzinie. O nie, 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 nie ma kuźwa opcji.
Jest! Zabity! Najpierw demony. Ale wyciągniemy je do wewnątrz, do okopu. Dobra, i gdzie jest ten snajperzyna? La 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 la, ała! Nie myśl, że cię nie widziałem, chłopie. Filip, kuźwa, z pszczółki Mai. Mhm. Masz, skoczku, koniec zabawy. Um, za mało. Zaraz wam powiem, czemu używam cały czas Marii. Czemu nie zmieniam sobie na przykład persony. Otóż widzicie, w naszej wersji historii Marie jest główną bohaterką. Jakby, aby w drugiej części Zombie Army miało to sens, w pierwszej musieliśmy y, zrobić ją również główną bohaterką. A to w praktyce, widzowie, oznacza, że Marie będzie y, miała to, że ona przetrwała Berlin i że ona w sumie jest y, jedną z ocalałych. Oczywiście moglibyśmy również y, zrobić i najprawdopodobniej tak zrobimy, mm, bo będę się starał, y, y, widzowie, już wiem, że Lilika będzie się starała y, dać y, tą grę Arbuzowi, więc jeśli Arbuz się tylko wtedy zgodzi, to będziemy się starali, żeby to Arbuz była tą osobą, która będzie to z nami ogrywać. Ale oczko! No. O.
No, więc wiecie. Więc to jest y, jakby taka trochę dygresja, ale jakby na pewno taka, którą każdy z nas y, będzie chciało y, nam zaakceptować, nie? Nie taka, że nie zostawimy wyboru, bo jakby wybór z nas ma każdy, jakby nikomu do tego nic, nie? O kurde. Plague Tale Requiem gotowe do gry. Zajebiście, ale się wystraszyłem. Oczywiście dygresja, się nie wystraszyłem, nie w większości.
What is happening? The dead rise from the earth. This is sorcery. Am I in hell? Have I already died? Is this my punishment for defying the Führer? I must return to the Führer bunker.
Czekajcie. Dobra, mamy wystarczająco materiału. Zastanawia mnie, że... O, patrzcie, to się dzieje o drugiej w nocy. Widzowie, w tym miejscu się z wami pożegnam. Cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz. Wpadnijcie na Twitcha oraz na Kika oraz na Instagrama, gdzie publikuję jeszcze inne rzeczy, oraz na TikToka, żeby obejrzeć materiały z serii Śmianko. Trzymajcie się, hej, hej, papatki.